Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest środa, chwilka po 9. Ja właśnie przyjechałam do stajni. Dzisiaj nie mam jakoś mega dużo czasu, bo muszę wrócić na wykłady online. Na <laughs> czas, lepiej zdążyć, ale postaram się Wam co nieco nagrać i zmontować vlogaska z dzisiejszego dnia. Maseczka już założona, dbamy o bezpieczeństwo, w stajni również je nosimy, także ja już wysiadam z samochodu i śmigam do koni. I zacznę od przygotowania szybkiego posiłku dla Orszady, bo ona przez tydzień jeszcze 3 razy dziennie musi jeść ten syropek, a nie chcę się męczyć, żeby jej dawać to doustnie, to nie jest dla niej przyjemne, więc jej taki mały posiłeczek montuję i dodaję do tego syrop. Pomieszałam jej trochę wysłodków z granulkami i dodaję syrop 20 ml. Orszadka jest strasznym głodomorem, także u niej nigdy nie ma problemu, że czegoś nie zje. Orszada, mam dla ciebie papu. Proszę. Hop. I wcinamy. I jakby ktoś się zastanawiał nad jakimś całkiem niezłym syropem na kaszel, to ten, co widzieliście, mogę spokojnie polecić. Orszadka, jego dzisiaj czwarty dzień i jest spora poprawa. Dobra, wracamy zrobić resztę wiaderek. Idę po Waldusia na pastwisko. On wychodzi na górę, na duże pastwisko, nie tak jak Orszadka na kwaterkę. Aparat ze sobą i idziemy. Walduś! Waldek! No chodź! Szybko! Szybko, Waldek, chodź szybko! Szybko, szybko! Chodź do mamy!
Okej, koń już w boksie, żeby mógł się napić, chociaż na pastwisku też mają wodę, ale zawsze tak na chwilkę chociaż wpuszczam, jak sprowadzę. Teraz się wezmę za przygotowanie sprzętu. Wyjmę sobie wszystkie rzeczy potrzebne do lonży i zaraz się biorę do roboty. Dobra, sprzęt gotowy. Biorę konia i się szybko wyczyścimy i pójdziemy biegać. Ani czyszczenia, ani lonżowania wam nie nagram, bo mam w planach, jak oczywiście będziecie chcieli, nagrać o tym osobne odcinki, więc na teraz się z wami żegnamy i wrócimy już po lonży. Nie, Walduś? No jestem słodziakiem. Słodziakiem. I po umyciu nóżek zamiana ogłowia na kantarek. Chwila na trawce jeszcze. I zaraz chłopak będzie wracał na pastwisko. Piękna pogoda się zrobiła, więc już go puszczam bez dereczki. Plandeka będzie ubrany z powrotem na noc. A teraz jeszcze sobie będzie stał bez i łapał słoneczko. Dobra. Waldek już jest na pastwisku. Jeszcze zanim go wypuściłam, to się cofnęłam mu posmarować kopytka, żeby w tą suszę o nie trochę zadbać. I teraz właśnie idę po siwego konia i zrobię dokładnie tak samo. Wpuszczę ją do boksu na chwilkę i wtedy zajmę się przygotowaniem sprzętu. Koń. Cześć, siwy koń. Orszatka. No i przyszedł czas również na trawkę dla konia siwego. Orszatka wcina jak opętana.
Chwilę sobie poje, wróci na kwaterkę, a ja będę jechać do domu. A to ja już mam wszystko popakowane, pozabierane ze sobą. Idę właśnie do auta. Dobra, udało się. O, wsiadamy do autka. Uch, jak to się nagrzało. Mogę wreszcie zdjąć maseczkę. Okej. No dobra. Poszłam się jeszcze szybko pożegnać z końmi, zanieść im po smaczku. No i śmigam do domu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć!